Witam serdecznie w mojej zielonej pasji i zapraszam na króciutką odsłonę mojego fiołkowego parapetu. Kiedyś, pamiętam, obiecałam, że nagram filmik, jak kwitną moje fiołki. No oczywiście już najpiękniejsze kwitnienie za nimi, a te upały ostatnie dały im się we znaki. No ale jeszcze co nieco kwiatów się zostało, więc zapraszam. Tak to na chwilę obecną u mnie wygląda. Tutaj mamy grudniczka, tutaj mam w pączusiach, troszkę, o jak widać, słońce przypaliło mu listki młode, ale to jest w pączkach, takie ma smocze pączki i ma ich mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Czekam, aż się rozkwitnie. To jest ten RS Georgina, coś takiego. Nazwy to tak naprawdę niewiele mi mówią, ale wydaje mi się, że będzie piękny. Mystic Green wygląda tak. Tylko słońce też go tu troszkę potargało. Zaczyna dlatego green, gdyż jego w fazie początkowej kwiatuszki są takie seledynkowo-żółte, seledynkowo-zielone. A to są już środeczki, które zaczynają okwitać. Niestety na białym nie wygląda to tak zbyt efektownie. Za to tutaj mam okaz biedronkowy. Każdy jeden, tu może uchylę, w pączusiach jeszcze. Każdy jeden będzie jeszcze powtarzał kwitnienie. Ten to już chyba kwitnie cały czas i cały czas. Tu ma nowe kwiatuszki. Tu ma nowe kwiatuszki. No po prostu ten to szaleje. I to jest wersja biedronkowa, jak również tutaj jest wersja biedronkowa, tylko tutaj mi się ostał chyba jeden tylko kwiatuszek, który już usycha. Bardzo podobny do tego, ten ma oczko jasne w środeczku, a ten pół na pół jasny z różem. Tylko tu mi się jeden kwiatuszek został, on jeszcze będzie kwitł, bo tam ma dalej poukrywane jeszcze ma pączusie. No ale słońce go tak troszeczkę tutaj sponiewierało. Jeden kwiatek mu został poglądowy, tak sobie zostawiłam. Taki biało-różowy. Też to jest wersja biedronkowa. Tutaj jest ten NN variegata. No jestem nim zachwycona. Nie dość, że te cudne liście. Spójrzcie, tutaj taki listek piękny, piękny, biały, niemalże. Tu się już wychyla łepek kolejnego kwiatuszka. Może uda nam się tutaj, o, podejrzeć, jakie on ma cudne kwiatki. No ten jest chyba mój numer 1 teraz. Nie dość, że z tą bielą te ma płateczki swoje, to i te kwiatuszki takie delikatne, cudne.
Jest przepiękny. Ten również, niczego mu nie brakuje, nie ujmując. Tylko spójrzcie, no te słońce teraz palące. Nie mam gdzie ich przestawić i po prostu te młode listki przypalane są niestety. No ale to jest cudo. Kolor piękny, pełny, cudowny. Tutaj kolejny łepeczek idzie. Będzie jeszcze obfite kwitnienie, oj będzie. Jak również wersja bardzo podobna, tylko bardziej taka lila róż i to jest Princess. Tak? Princess Turandot, coś w tym rodzaju. Także to już jest mój tutaj ostatni okazik z moich. I też już poglądowe kwiatuszki sobie zostawiłam, gdyż okwitł mi ostatnio, jakoś tak nie mogłam się zebrać do tego nagrywania. No ale jeszcze ten jeden, jak cię mogę, wygląda. Także tak to w chwili obecnej na moim parapeciku. Tam proszę na moją rafię nie zwracać uwagi, bo ostatnio z niej korzystałam i mam tutaj Saigon. No i kończymy tutaj tak samo łebkiem z mojego grudnika. Grudniki cierpiały mi bardzo, a to je utopiłam, a to przesuszyłam, ale widzę, że się zebrały pięknie i miejmy nadzieję, będą mnie cieszyć kwiatami. Jeszcze uchylę rąbka troszeczkę tutaj, tu sobie rozmnażam. Tylko tak, z początku był Mystic Green, jak widać na etykiecie, a ostatnio podosadzałam różnych, przeróżnych tu miksów egzemplarzy. Jak mi się listek obłamał, to dosadzałam. I powiem szczerze, że teraz to już nie wiem, który to Mystic Green. Poczekamy, aż będą kwitły, a najprawdopodobniej będą miksy. Także mam kolejne rozmnóżki moich fiołeczków. No i jeszcze rzucimy oczkiem sobie na moje nowe sadzonki. Niedawno ukorzeniane. Oczywiście Epipremnum aureum. Dwie sadzonki i na środeczku mam Argyreusa. Scindapsus argyreus tutaj zagościł nam, ponieważ strasznie mi się rozrósł w pokoju u córki, a miałam jeszcze w takiej jakby ala hydroponice dwie gałązki, więc sobie tutaj go posadziłam. No i zobaczymy, miejmy nadzieję, że taka kompozycja pnączy się tutaj sprawdzi na tej półeczce u góry.
Zatem udanego weekendu życzę. Mam nadzieję, że moje fiołeczki cieszyły oko. Za oknem są pelargonie z mojego wysiewu. Tak się prezentują mimo upału na chwilę obecną. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia w kolejnej odsłonie.